Witajcie w niezwykłej podróży w kierunku opanowania energii i transformacji naszego życia. Dziś zanurzymy się w głębiach wszechświata, odkrywając tajemnicę energii kwantowej i dowiadując się, jak możemy jej używać, aby stworzyć realne i trwałe zmiany w naszym świecie. To nie jest zwykłe zaproszenie. To wezwanie do osobistej rewolucji, przebudzenia mocy, która tkwi w każdym z nas. Śledźcie każdy szczegół tego filmu z otwartymi oczami i umysłami, ponieważ wiedza, którą będziemy dzielić, może być kluczem, którego szukaliście, aby odblokować swój maksymalny potencjał. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ zrozumienie i opanowanie manipulacji energii to jak odkrywanie tajemnic wszechświata, to jak otwieranie drzwi do nowego poziomu świadomości i możliwości. To umiejętność kształtowania naszej rzeczywistości zgodnie z naszymi najgłębszymi pragnieniami i tworzenia jasnej i pełnej osiągnięć przyszłości. Więc razem ruszajmy w tę podróż po samopoznaniu i transformacji. Nie mogę się doczekać, aby podzielić się z wami tą ekscytującą drogą. Wibrując z kosmosem, wszystko we wszechświecie składa się z energii. Od odległych gwiazd po bicie naszego serca, wszystko wibruje w unikalnej częstotliwości. My, ludzie, jesteśmy integralną częścią tego kosmicznego dywanu energii w ciągłym ruchu. Synchronizując się z tą uniwersalną wibracją, możemy nauczyć się manipulować nią na naszą korzyść, tworząc głębokie transformacje w naszej rzeczywistości. W tej pierwszej części będziemy badać podstawowe zasady tego połączenia z wszechświatem. Zrozumiemy, jak energia płynie, jak możemy ją złapać i skierować, aby osiągnąć nasze cele. Poznając te fundamentalne pojęcia, będziemy gotowi ruszyć naprzód w naszej podróży ku kwantowym zmianom. Jako istoty ludzkie jesteśmy o wiele więcej niż tylko nasze ciała fizyczne. Każdy z nas to pole energetyczne w ciągłej interakcji z polem energetycznym wszechświata. To połączenie jest kluczem do zrozumienia, jak możemy manipulować energią na naszą korzyść. Wyobraź sobie wszechświat jako gigantyczną symfonię, gdzie każdy element wibruje w swojej własnej częstotliwości. Jesteśmy jak instrumenty w tej kosmicznej orkiestrze i gdy synchronizujemy się z uniwersalną melodią, możemy grać w harmonii z całością. Zrozumienie podstaw tej synchronizacji pozwala nam na naukę rozpoznawania częstotliwości, które nam służą, i tych, które wymagają dostrojenia. Pozwala nam to na drobne korekty naszej własnej energii, wyrównując ją z wibracyjnymi wzorcami, które prowadzą nas do pozytywnych rezultatów. Wyobraź sobie na przykład, jak mógłbyś wykorzystać to zrozumienie, aby przyciągnąć więcej dobrobytu, pielęgnować zdrowe relacje czy osiągnąć trwałe poczucie dobrostanu.
Wszystko zaczyna się od tego fundamentalnego połączenia z wszechświatem. Kiedy łączymy się z uniwersalną wibracją, odkrywamy, że jesteśmy o wiele więcej niż tylko fizyczne istoty. Jesteśmy istotami wielowymiarowymi, złożonymi z subtelnych warstw energii, które nieustannie oddziałują z energetycznym polem kosmosu. Wyobraź sobie swoją własną aurę jako kulę światła w ciągłym ruchu, pulsującą w unikalnej częstotliwości. Ta aura to twoje energetyczne podpisy, odzwierciedlające twój stan emocjonalny, mentalny i duchowy. Nauczając się dostrzegać i pracować z tą subtelną energią, zyskujesz zdolność do synchronizacji z wibracjami, które cię najlepiej obsługują. To oznacza, że możesz na przykład podnieść swoją energetyczną częstotliwość, przyciągając więcej obfitości, zdrowia i miłości do swojego życia, albo oczyścić i zrównoważyć swoją aurę, aby rozproszyć emocjonalne i mentalne blokady, które utrudniały twój osobisty rozwój. Ale połączenie z wszechświatem wykracza poza twoją indywidualną energię. Jesteś również połączony z o wiele większą siecią energetyczną, która obejmuje wszystkie formy życia i wszystkie zjawiska naturalne. Rozumiejąc tę kosmiczną sieć, możesz nauczyć się pracować z siłami natury, korzystając z energii słońca, księżyca, elementów i nawet innych istot żywych, aby wzmocnić swoją drogę transformacji. Jednym z kluczy do rzeczywistego zsynchronizowania się z wibracją wszechświata jest zrozumienie natury kwantowej rzeczywistości. Fizyka kwantowa uczy nas, że wszystko, od cząstek subatomowych po obiekty makroskopowe, składa się z energii w ciągłym ruchu i interakcji. Na tym fundamentalnym poziomie nie ma separacji między obserwatorem a obserwowanym. My, ludzie, jesteśmy integralną częścią tego energetycznego płótna, wpływając na nie i będąc na niego wpływanymi przez cały czas. To zrozumienie daje nam dostęp do niesamowitej mocy transformacyjnej. Kiedy stajemy się świadomi tego połączenia kwantowego, możemy nauczyć się manipulować energią w znacznie bardziej skuteczny sposób. Na przykład możemy używać wizualizacji i intencji, aby kształtować naszą rzeczywistość zgodnie z naszymi najgłębszymi pragnieniami. Wyobrażając sobie i intensywnie czując pozytywny rezultat, dosłownie programujemy pole kwantowe, aby się zmanifestowało. Ponadto możemy wykorzystać techniki medytacyjne i połączenie z naturą, aby zsynchronizować się z wyższymi częstotliwościami wszechświata. Pozwala nam to uzyskać dostęp do stanów świadomości poszerzonych, połączyć się z kosmiczną mądrością i otrzymywać transformujące wglądy. Wyobraź sobie potęgę, jaką miałbyś, łącząc to zrozumienie kwantowe z umiejętnością manipulowania swoją własną subtelną energią i energią natury wokół ciebie.
Stałbyś się prawdziwym mistrzem kreacji, zdolnym kształtować swoją rzeczywistość zgodnie z twoimi najszlachetniejszymi celami. Teraz, gdy zrozumieliśmy podstawowe zasady synchronizowania się z uniwersalną wibracją, pora zgłębić, jak możemy manipulować tą energią, aby stworzyć konkretne zmiany w naszym życiu. Wszystko zaczyna się od świadomości, że jesteśmy istotami energetycznymi, zdolnymi kształtować nasze pole energetyczne zgodnie z naszą intencją. Podobnie jak rzeźbiarz pracuje nad gliną, możemy rzeźbić naszą własną energię, aby osiągnąć pożądane rezultaty. Jednym z najpotężniejszych narzędzi w tym procesie jest twórcza wizualizacja. Wyobrażając sobie intensywnie cel lub pożądaną rzeczywistość, wysyłamy jasną instrukcję do pola kwantowego. To mentalne obrazowanie, gdy jest ładowane emocjami i przekonaniem, działa jak potężny magnes, przyciągając niezbędne warunki do jego manifestacji. Ale wizualizacja to tylko pierwszy krok. Aby naprawdę manipulować energią na naszą korzyść, musimy również nauczyć się pracować z naszym oddechem, naszymi ruchami ciała i naszym połączeniem z naturą. Każdy z tych elementów może być wykorzystany do wzmacniania, kierowania i równoważenia sił energetycznych w grze. Na przykład łącząc wizualizację celu z głębokim i świadomym oddychaniem, aktywujesz wiele warstw swojego istnienia w celu transformacji. Albo ćwicząc fizyczne ćwiczenia, które obejmują płynne i intencjonalne ruchy, dosłownie tańczysz z energią, pozwalając jej swobodnie przepływać przez twoje ciało. A kiedy łączymy się z elementami natury, ziemią, wodą, ogniem, powietrzem, synchronizujemy się z pierwotnymi siłami, które mogą nas wspierać i wzmacniać nasze wysiłki w manifestacji. Opanowując te techniki manipulacji energetycznej, stajesz się prawdziwym magiem kreacji, zdolnym kształtować swoją rzeczywistość zgodnie z twoimi najszlachetniejszymi pragnieniami. Każdy krok tego procesu to szansa na wzmocnienie i osobistą realizację. Wzmacniając twoją kreatywną intencję, nadszedł czas, aby mówić o mocy twórczej intencji. Bo przecież nie ma sensu opanowywać technik energetycznych, jeśli nie wiemy, jak kierować nimi z jasnością i celem. Intencja jest paliwem, które napędza cały proces manifestacji. To ona nadaje kształt i kierunek energii, dostosowując ją do naszych najgłębszych celów. Ale aby ta intencja była naprawdę skuteczna, musimy nauczyć się ją pielęgnować z mistrzostwem. Zacznijmy od samoświadomości. Im lepiej się znasz, swoje emocje, wartości, marzenia i aspiracje, tym bardziej dopracowana będzie twoja intencja. Bo możemy tworzyć coś naprawdę transformującego, gdy jesteśmy w zgodzie z tym, co naprawdę nas porusza wewnętrznie. Następnie kluczowe jest, abyś nauczył się skupiać swoją uwagę jak laser, eliminując rozproszenia i wątpliwości, które mogą osłabić twoją determinację.
Wyobraź sobie swój cel wyraźnie. Poczuj go całym swoim istnieniem i pozwól, aby ten obraz przeniknął każdą komórkę twojego ciała. Ale intencja nie kończy się na umyśle. Dotyczy również serca i duszy. Dlatego też niezmiernie ważne jest, abyś napełnił swoje tworzenie pozytywnymi emocjami, takimi jak entuzjazm, wdzięczność i pewność siebie. To ta emocjonalna energia nadaje życie i moc twojej intencji. Lecz pamiętaj, że twoja intencja nie jest czymś izolowanym. Jest częścią kosmicznej sieci energii w ciągłym ruchu. Poprzez połączenie się z siłami większymi niż ty, takimi jak natura, duchowość czy społeczność, wykładniczo zwiększasz potencjał swojej kreacji. Kiedy opanowujesz sztukę kultywowania potężnej i zgodnej intencji, stajesz się prawdziwym mistrzem manifestacji. Twoje wizualizacje ożywają, twoje pragnienia materializują się, a twoja rzeczywistość przekształca się zgodnie z twoją najwyższą wizją. Przełamując blokady i odpory, nadszedł czas, aby zmierzyć się z fundamentalnym wyzwaniem. Jak pokonać blokady i opory, które mogą pojawić się na naszej drodze. Bo choć opanowujemy techniki transformacji, prawda jest taka, że wszyscy nosimy ograniczające wzorce, negatywne przekonania i nieświadome lęki, które mogą sabotować nasze wysiłki manifestacyjne. Te wewnętrzne przeszkody muszą być pokonane i przekształcone, abyśmy mogli osiągnąć nasz pełen potencjał. Jednym z pierwszych kroków jest rozwijanie samoświadomości. Musimy być świadomi naszych myśli, emocji i zachowań, jasno identyfikując, co wyzwala te opory. Mogą to być traumatyczne wspomnienia z przeszłości, zakorzenione niepewności lub po prostu dysfunkcjonalne nawyki myślowe. Gdy te wzorce zostaną zidentyfikowane, możemy aktywnie pracować nad ich przekształceniem. Może to obejmować praktyki uzdrawiania emocjonalnego, takie jak terapia czy medytacja, a także przeformułowanie ograniczających przekonań poprzez afirmacje i wizualizację. Ale kluczem tutaj jest wytrwałość i samopoczucie, bo droga do przezwyciężenia wewnętrznych blokad rzadko jest liniowa czy łatwa. Będą cofnięcia, wątpliwości i chwile zniechęcenia. To właśnie w tych momentach musimy jeszcze bardziej troszczyć się o siebie, rozpoznając, że transformacja jest stopniowym procesem i honorując każdy mały krok, jaki podejmujemy. Ponadto istotne jest, abyśmy nauczyli się pracować z energią oporu w sposób kreatywny. Zamiast próbować ją tłumić czy zaprzeczać, możemy ją przekształcić, kierując ją w celu zasilania naszych celów w konstruktywny sposób. W końcu sama napięcie generowane przez przeszkody może być niezbędnym impulsem do naszego rozwoju. Wyrównując się z kosmicznym przepływem, teraz, gdy nauczyliśmy się pokonywać wewnętrzne blokady i opory, nadszedł czas, aby zbadać jeszcze głębszy wymiar naszego połączenia z wszechświatem. Wyrównanie się z kosmicznym przepływem. Ponieważ, choć mamy kontrolę nad naszą indywidualną energią, prawda jest taka, że jesteśmy częścią nieskończenie większej sieci kosmicznych sił i cykli.
I kiedy udaje nam się zsynchronizować z tym kosmicznym rytmem, nasza zdolność do tworzenia realnych i trwałych zmian wzrasta wykładniczo. Wyobraź sobie wszechświat jak niebiański taniec, gdzie każda gwiazda, każdy element i każde żywe istnienie poruszają się w harmonii z większym rytmem. Poznając i dostosowując się do tego pulsowania, możemy zsynchronizować naszą własną energię z tym boskim przepływem, pozwalając mu nas nieść w kierunku naszych celów. To obejmuje na przykład uważne obserwowanie cykli natury, fazy księżyca, pory roku, rytmy dobowe. Ponieważ każde z tych zjawisk naturalnych niesie ze sobą specyficzną energię, którą możemy wykorzystać na naszą korzyść. Kiedy synchronizujemy nasze działania z tymi cyklami, nasza manifestacja staje się znacznie bardziej płynna i skuteczna. Ale kosmiczne wyrównanie się sięga poza zjawiska fizyczne. Rozciąga się także na subtelny i duchowy poziom. Łącząc się z archaicznymi mocami, takimi jak żywioły, bogowie i boginie, przewodnicy duchowi, dostajemy dostęp do warstw energii i mądrości, które mogą przyspieszyć naszą podróż transformacji. Na przykład wzywając energię bogini Gaia, aby wzmocnić swoje połączenie z ziemią i obfitością. Albo synchronizując się z wibracją Archanioła Michała, aby rozwijać odwagę i ochronę. Te kosmiczne sojusze pozwalają nam pracować w synchronii z siłami wszechświata, sprawiając, że nasza manifestacja staje się znacznie potężniejsza. Integrując transformację w Twoje codzienne życie, dotarliśmy do kluczowego punktu w naszej podróży sintonizacji z wszechświatem i manipulacji energią, integracji transformacji w nasze codzienne życie. Ponieważ nie ma sensu opanowywać wszystkich tych technik i zasad, jeśli nie potrafimy je konsekwentnie i trwale stosować. W końcu prawdziwa zmiana nie dzieje się tylko w izolowanych momentach medytacji czy wizualizacji. Musi przenikać każdy aspekt naszego istnienia, stając się sposobem bycia, nowym sposobem interakcji z światem. Jak to osiągamy? Jak przenosimy tę głęboką wiedzę o wszechświecie i energii do naszego codziennego życia? Zaczyna się od świadomości. Istotne jest, abyśmy byli uważni na każdą myśl, emocję i działanie, obserwując, jak one współgrają lub nie z naszą intencją transformacji. Każdy wybór, jaki podejmujemy, bez względu na to, jak mały, jest szansą na zsynchronizowanie się z wibracją, którą pragniemy kultywować. Następnie kluczowe jest tworzenie rutyn i rytuałów, które wzmacniają to kosmiczne połączenie. Może to być poranna praktyka medytacji i wizualizacji, albo regularne chwile spędzane na połączeniu z naturą, albo też działania, które pozwalają nam kreatywnie kierować energią, takie jak taniec, sztuka czy pisanie. Ale klucz tutaj tkwi w konsekwencji, bo tylko poprzez codzienną praktykę, przez świadome powtarzanie, ta transformacja zakorzenia się głęboko w naszym bycie. Stopniowo przestaje być czymś zewnętrznym i staje się integralną częścią nas samych. I kiedy to się dzieje, kiedy sintonizacja z wszechświatem staje się drugą naturą, nasze życie staje się płynnym i inspirującym tańcem.
Nasze działania, nasze relacje, nasze projekty, wszystko płynie z wdziękiem i celem, odzwierciedlając podniesioną wibrację, którą kultywujemy. W harmonii z integracją, rozwijając sztukę tworzenia i kształtując naszą rzeczywistość z miłością i dziękczynieniem. Ponieważ nie jesteśmy tylko widzami wszechświata, ale aktywnymi współtwórcami, świadomymi uczestnikami tego kosmicznego tańca. Stając się mistrzem kreacji. W ciągu tych 7 części zgłębialiśmy tajemnice energii wszechświata, ucząc się manipulować nią na naszą korzyść i integrując tę wiedzę w nasze codzienne życie. Teraz nadszedł czas, by podnieść się do jeszcze wyższego poziomu, poziomu mistrzów kreacji. Gdy wreszcie zsynchronizujemy się z wibracją wszechświata, opanujemy techniki manifestacji i pokonamy wewnętrzne blokady. Staniemy się prawdziwymi artystami rzeczywistości. Stajemy się świadomymi współtwórcami, zdolnymi kształtować nasze istnienie zgodnie z naszymi najszlachetniejszymi pragnieniami. Wyobraź sobie moc, jaką będziesz mieć, gdy będziesz mógł, poprzez prosty akt intencji i wizualizacji, przyciągać do swojego życia obfitość, zdrowie i miłość, albo zdolność do rozpraszania napięć i konfliktów w swoich relacjach, po prostu dostosowując swoją energię do wibracji harmonii, albo umiejętność manifestowania swoich najśmielszych marzeń, przekształcając je w namacalną rzeczywistość. To jest esencja tego, co oznacza być mistrzem kreacji. To nie tylko umiejętność techniczna, ale sposób bycia, rozszerzona perspektywa naszej boskiej natury. Stajemy się żywymi kanałami uniwersalnej inteligencji, świadomymi współtwórcami tego kosmicznego tańca. I gdy osiągniemy ten stan mistrzostwa, nasze życie stanie się niezgłębionym źródłem inspiracji, nie tylko z naszej strony, ale dla wszystkich tych, którzy krzyżują naszą drogę. Pokazując, jak można kształtować rzeczywistość zgodnie z naszymi najszlachetniejszymi celami, stajemy się latarniami przemiany, rozjaśniając ścieżkę, by inni także osiągnęli swój pełen potencjał. Przyjaciele moi, ta podróż sintonizacji z wszechświatem i manipulacji energią nie jest jedynie fantazją czy abstrakcyjną teorią. To jest namacalna rzeczywistość, dostępna z każdym, którzy są gotowi zanurzyć się w tej przygodzie samopoznania i świadomego tworzenia. Więc czego jeszcze czekacie? Przyjmijcie swoją moc współtwórcy, zsynchronizujcie się z wibracją wszechświata i staniecie się mistrzami transformacji, bo świat desperacko potrzebuje waszego światła. Szczerze dziękuję za poświęcenie swojego czasu i uwagi temu inspirującemu filmowi. Rozumiejąc i stosując zasady manipulacji energii, podejmujecie istotne kroki w kierunku pełniejszego i bardziej spełnionego życia. Ale nie zatrzymujcie tej wiedzy tylko u siebie.
Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi, rodziną i wszystkimi, którzy dążą do rozwoju osobistego i przemiany. Razem możemy stworzyć falę pozytywności i zmiany, która rozprzestrzeni się na całym świecie. Nie zapomnijcie obejrzeć pełnej listy odtwarzania, która pojawi się na ekranie, pełnej cennych treści, by kontynuować tę podróż samopoznania i rozwoju osobistego. I proszę, zostawcie łapkę w górę, by pomóc więcej ludziom odkryć tę przemieniającą treść. Jeszcze raz dziękuję za udział w tej podróży.